Kochani, mam dla Was wielką niespodziankę. Chciałam Wam przedstawić Czesława, który przyjechał ze Stanów i mam przyjemność go dzisiaj wypytać na ten temat, jak osiągnął sukces w Stanach Zjednoczonych, a specyficznie jak osiągnął sukces w Toastmasterze. Także czeka nas niesamowita przygoda z Czesławem. Mam do niego parę pytań. Czesławie, jak to się stało, że przystąpiłeś do Toastmastera i czy pamiętasz pierwsze swoje spotkanie?
2005 rok. Dostałem nową pracę w firmie i mój nowy dyrektor powiedział mi: my tu mamy jakiś klub. Nazywa się Toastmaster. Ja ci przysięgam, że nigdy nie słyszałem o Toastmasters. Myślałem, że to może chleb robią w toaster, może coś innego. No ale jestem człowiekiem, który rodził się z jakąś tam wrodzoną ciekawością. To mówię, idę na zebranie. Poszedłem na pierwsze zebranie i przyznam ci się, że byłem zaszokowany. A dlaczego? No bo ciągłe oklaski, prawda? I uścisk rąk, i wstawanie, i przedstawianie, to już samym tym można się zdenerwować, prawda? Ale szybko zrozumiałem, o co chodziło w tym wszystkim. Aha, czyli te oklaski i to przedstawianie i ta cała reszta to są tak zwane, ja nazywam to mechanicals. Rzeczy, które po pewnym czasie stają się background noise. Wkrótce mój pierwszy speech przyszedł i jak on się nazywa?
Icebreaker.
Icebreaker, tak jest. I żeby być troszeczkę bardziej oryginalnym, przyniosłem ze sobą garnek barszczu czerwonego, jajka ugotowane, boczek pocięty na kawałki i upieczony czy usmażony, koper. No i gdy wszyscy usiedli i ja wstałem, żeby powiedzieć swój icebreaker, polałem wszystkim po <laughs> trochę zupy na talerzu. I żeby jeszcze bardziej to zrobić interesujące, miałem ze sobą butelkę polskiej wódki i dwa piwa. Każdy miał kieliszek, się pytałem ich, co chcecie, wódkę czy piwo? A nie zapomnijmy, że to był corporate club, że to był klub firmowy. No i co? Wszyscy wypili, nauczyłem ich na zdrowie. No i taki był właśnie mój początek jako Toastmaster.
Jak to się stało, że osiągnąłeś coś, co jest prawie niemożliwe? Że w ciągu 2 lat lub nawet mniej osiągnąłeś DTM. Hello, psinka. <laughs> Jesteśmy w ogóle w parku tutaj, jak widzicie, i piesek biega koło ławki. Jak osiągnąłeś jeden z najwyższych stopni w Toastmasterze, czyli DTM, Distinguished Toastmaster, w ciągu 2 lat, co zwykle zabiera 8 do 10 lat. Jakim cudem udało Ci się to zrealizować?
Distinguished Toastmaster. Dowiedziałem się zaraz na początku, że jednym z naszych największych osiągnięć w Toastmasters jest właśnie ten tytuł Distinguished Toastmaster. Masa tego, że tego jest prawda i wiele mów trzeba powiedzieć i trzeba działać jako mentor klubu i mentor członków klubu. A rozłożyłem to wszystko na wielkim stole. Kto, co, gdzie, kiedy mogę robić. Wydawało mi się, że to zajmie mi wiele lat, ale popatrzyłem, że znalazłem wyjścia, znalazłem sposoby, które pomogły mi skrócić cały okres. Dwa z nich. Jeden jest należenie do dwóch klubów, a może do trzech klubów, prawda? Bo jak często mówimy w klubie? Może raz na miesiąc? Powinniśmy mówić przynajmniej raz na miesiąc, 10 razy w roku na pewno, bo już teraz wiemy, że gadanie to nie jest jazda na rowerze, prawda? Raz się nauczysz jeździć na rowerze, zawsze wiesz, jak jeździć na rowerze. Okazuje się, że z mową, public speaker, jeżeli nie mówimy przez jakiś czas, zaczynamy znowu się denerwować i znowu się głos zaczyna jąkać i głos zaczyna się trzęść. Także musimy to robić jak najczęściej. Ale jeżeli ja dam 10 mów w ciągu roku, no to jest tylko 10. A ja potrzebowałem około 50, może 60, żeby DTM osiągnąć. No to jak 10 na rok, to mi 5-6 lat to zajmie. Ale jeżeli ja mogę należeć do innego klubu, to mogę już to skrócić w połowę. Na dodatek, jeżeli konkurujemy, to możemy tą samą mowę liczyć jako inny projekt w naszych manuals, tak? Czyli w tym klubie mówię 7-minutową mowę daję i mój evaluator bierze project numer 3 jako vocal variety. W przyszłym tygodniu idę do drugiego klubu i tę samą mowę, czy konkuruję już na innym poziomie i ktoś inny może tą samą mowę evaluate, prawda, jako body language na przykład. Czyli między konkurowaniem i przynależeniem do innych klubów, ja byłem w stanie to ścisnąć może z 5 lat do tego okresu, jakiego zrobiłem.
W którym momencie przekonałeś się, że możesz zarabiać przemawianiem profesjonalnie i zarabiać na tym pieniądze?
W 2006 roku konkurowałem w tym międzynarodowym konkursie International Speech. Nie wygrałem go, ale zająłem drugie miejsce w ćwierćfinale. Przez to, że dosyć dobrze mi to wyszło, poprosili mnie, żeby zrobić 45-minutową mowę na jednej z naszych konferencji. Więc przygotowałem 45-minutową gadkę o tym, jak to Amerykanie czują się w stosunku do emigrantów i jak emigranci, ludzie jak my, czują się w nowym kraju.
No i 45 minut o tym gadałem. Na koniec spotkania przyszła do mnie najstarsza kobieta, nasza taka babcia, na imię ma Violet, także wyobrażasz sobie, z którego pokolenia ona może być. Przyszła do mnie, objęła mnie i mówi: Chez, you can make money doing this. And I'm like, money? Talk to me, baby. Ona mnie skontaktowała z National Speaker Association, NSA. Spotkałem się z prezydentem lokalnego klubu, porozmawiałem z nim. On mówi, no tak, jeżeli masz pasję na jakiś temat, jeżeli masz dobrą historię do opowiedzenia, może to była choroba, może był wypadek, może po prostu jesteś ekspertem w danej dziedzinie. Ucz się, rozwijaj się, należ do naszej organizacji i możesz zarabiać tym pieniądze.
Chciałabym, żebyś nam teraz poradził, żebyś nam dał jakieś trzy najważniejsze porady, co zrobić, aby osiągnąć sukces w Toastmasterze.
Według mnie największą możliwością w Toastmasters, żeby się rozwijać, jest moment, gdy 5 minut przed zebraniem ktoś zadzwoni i powie: ja nie mogę być na zebraniu i ja dzisiaj nie mogę mówić, bo coś się stało, i nagle panika, nagle nie wiadomo, co robić. To jest, wydaje mi się, najlepszy sposób, żeby się rozwijać. My mieliśmy zebrania czasami i wszystko było, wszystko było. Od trzech gadek do evaluations i tak dalej, z trzema ludźmi tylko. Wszyscy znali swoje role, czasami sami siebie przedstawialiśmy. Gdy ja byłem Toastmasters, to mówiłem: a teraz nasz następny mówca, Chez Raginiak, będzie mówił o jakie piękne lato mamy w Minnesocie. I przychodziłem, udawałem, że sobie samemu rękę ściskałem. Oh, thank you very much, Mr. Toastmaster. Przecież to jest wszystko ćwiczenie. To jest wszystko ćwiczenie, prawda? Czy wiesz, Gosiu, że ludzie przychodzą na zebrania Toastmasters z trzech powodów? To już jest sprawdzone. Pierwsze, to have fun. Drugie, by spotkać przyjaciół. Numer 3, by dowiedzieć się o leadership i nauczyć się lepiej mówić.
A my mamy lots of fun w naszym klubie.
Świetnie. O to właśnie chodzi. Przecież to jest najlepsze miejsce na świecie, gdzie można się pomylić, gdzie można głupstwa opowiadać, gdzie można w sumie czytać z kartki. Jest ważne, żeby w klubie byli doświadczeni nie tylko Toastmasters, ale doświadczeni mówcy. Czy wiesz, o czym mówię? Tak. Jest ważne, żeby ci, którzy przychodzą do klubu w ciągu pierwszych tygodni czy miesięcy, zobaczyli, jak to można mówić, jak to można robić. To jest bardzo potrzebne. U nas doszło do tego już po 2 latach w klubie, paru z nas było doświadczonych, że gdy nie mieliśmy mówców danego dnia, to zawsze ja i mój dyrektor byliśmy ochotnikami. Czyli nie było mówców, jeżeli jeden z nas był na tym zebraniu, to automatycznie stajesz się mówcą. I topic, czyli temat był impromptu.
Czyli wstawałem, on mówi, ok, a dzisiaj będziesz mówił o wpływie klimatu na zmianę, wpływie huraganów na zmianę klimatu na Florydzie. 7 minut. Okay? No i wiadomo, człowiek wymyślał, ale też nie o to chodziło, żeby zaimponować komuś wiadomościami, bo ja nie miałem tych wiadomości, ale zawsze jakiś opening, prawda, można zrobić, zawsze można uścisnąć rękę i podziękować Toastmasters, powiedzieć, ja mam trzy rzeczy, które z wami się chciałem dzisiaj podzielić, które zmienią życie, jak w ogóle będziecie na wakacje jeździli na Florydę, prawda? Numer 1, numer 2, numer 3, dziękuję bardzo, to są te trzy rzeczy, które zmienią wasze plany na wakacje, pojedziecie na Florydę w pogodzie huraganowej. Okej, very good, very good, prawda?
Czesławie, co dalej? Co po Toastmasterze? Czy istnieje jeszcze życie po Toastmasterze?
Nie ma aż takiej różnicy między Stanami a Anglią. To są rozwinięte kraje i tak dalej. Jeżeli czytacie książkę, na przykład Daniel Pink, The Whole New Mind, już wiemy teraz, że w następnych paru, 10, może 20 latach wiele zawodów typu mechanik, wszystko, co można zapisać jako rutynę, czyli 1, 2, 3, 4, będzie albo zrobione przez komputery, albo będzie zrobione przez pracowników, którzy są tańsi, czyli Azja, może Afryka, może gdzieś tam Europa Wschodnia. Co nam zostaje więc w naszych krajach? Zostaje nam service, zostaje nam sales, zostaje nam management, zostaje nam leadership. Wszystko dokładnie, co jest związane z dobrym sposobem wymawiania się. Ze składaniem zdań w ten sposób, żeby przekazywały dokładnie to, co chcę powiedzieć. Czyli leadership to jest najważniejszą prawie że cechą, która będzie nam potrzebna w następnych 20-30 latach w krajach takich jak tutaj, jak u was czy u nas w Stanach. Leadership, articulation, wymowa, dykcja. Zbierać ludzi do kupy, by zaczęli coś na czas i skończyli coś na czas. Czy to nie jest Toastmasters właśnie? Prawda? Czyli to nie jest tylko to, czy to po polsku, czy po angielsku, w sumie to nie jest ważne. Ważne, że uczymy się tego, że hej, zaczynamy o 12, o której zaczynacie wieczorem? 7:15. Aha, 7:15, Polish your Polish. 7:15, bang, zaczynamy, kończymy, 8:15?
10.
10, okej, to wy troszeczkę gadacie, bardzo dobrze, nieważne, prawda? Ale zobacz, wchodzi, masz 2 minuty na to, 3 minuty na to. Powiedz, gdybyś ty miała firmę i przychodzi twój pracownik do ciebie i przynosi raport i ty wiesz, że za 5 minut musisz wyjechać i on zaczyna opowiadać i widzisz, że on się absolutnie nie wyrobi w tych 5 minutach, a drugi przychodzi i mówi 2 minuty, skończone, wszystko wyraźnie, proszę bardzo. Którego byś zwolniła czy zatrudniła, gdybyś miała wybór? I to jest właśnie bardzo ważne. Zmieniło to moje życie.
Kto by się spodziewał, prawda? Że ktoś, kto poleci do Stanów bez znajomości języka angielskiego, teraz będzie zawodowym mówcą i może zmienić twoje życie. Może zmienić wasze życie. Lepsze stanowiska, lepsza płaca, wyższe stanowiska, więcej odpowiedzialności, leadership, otwieranie firmy, idziesz do banku, prosisz o pożyczkę, rozmawiasz z inwestorami i tak dalej. To wszystko zaczyna się właśnie tu. Toastmasters. Toastmasters, you rock.
Bardzo dziękuję za ten wywiad i za Twoje mądre słowa. I zapraszam, w przyszłości zrobimy jeszcze inne wywiady z Tobą, bo dużo się można ważnych rzeczy od Ciebie nauczyć. Także dziękuję bardzo i wszyscy, chyba cały nasz klub też bardzo dziękuję.